Przywiozłem brakujące dwadzieścia pięć, tak trochę chyba z zapasem wzięte te siatki, zaraz je porozkładam. Wciąż czekam na te podkłady plastikowe. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu przyjadą. Porozkładam te druty, może je nawet trochę powiążę dzisiaj.
Sam buduję dom bez kredytu.
I tylko dystansu brak. Niedobrze. Oh, pewnie gdyby nie opieszałość dostawców, ten dom już by stał. A tak? Fundamenty robię rok. Co się dziwić, jak muszę na plastiki czekać cztery dni. No, zaraz się z tego zrobi wzorowa budowa, zobaczycie. Posprzątałem trochę, przygotowałem pod ten garaż. Dzisiaj przyjedzie garaż. Będą pewnie za parę godzin, ale jestem wcześniej, bo odebrałem w końcu te nieszczęsne plastiki. Te podkłady pod, te, pod tą siatkę. Siatkę przywiozłem i rozłożyłem wczoraj. Troszeczkę zerwał się wiatr, ale jak widzę, jakichś szkód tutaj większych nie ma, gdzieś tam siatka w jednym miejscu podniesiona. Także dzisiaj na pewno to jeszcze przygniotę. Teoretycznie mógłbym jutro czy pojutrze to zalewać, gdyby, gdybym w wypożyczalni była łata wibracyjna, a w betoniarni mieli chwilę czasu. Ale zobaczymy, bo zapowiada się deszcz, a nie chciałbym tutaj nic zalewać do wody. Ale fajne ma teraz ubaw, bo wykrakał. Szczęśliwy na pewno siedzi, uśmiechnięty od ucha do ucha. Jak widzicie, nie ma garażu. Nie ma garażu, bo w dzień, w którym ten garaż miał tu przyjechać, wiało chyba z osiemdziesiąt na godzinę w porywach. No i panowie zaproponowali, żeby jednak to przełożyć. A w związku z tym, że to wiekopomne wydarzenie ma być filmowane, No to nie miałbym za bardzo jak im pomóc, a poza tym byłby kłopot z filmowaniem nawet na takim wietrze. Dobra, a co dzisiaj? Zamówiłem parę dni temu w hurtowni stali, żeby mi przygotowali takie coś. Prowadnica. Nie mam tutaj prądu, nie chce mi się wozić agregatu, nie mam spawarki, musiałbym to pożyczać. Także zachodu miałbym z tym mnóstwo. Więc zleciłem przygotowanie, zmierzyłem. Także zaraz je sobie zamontuję w fundamencie. No i właściwie zostanie mi to tylko zalać. Statyw na placyk. Zaczynamy od listew o długości dwa osiemdziesiąt. Dobra, to niech sobie stoi, ja idę po te druty. Ponabijałem te pręty prowadzące. Jest ok. Tutaj musiałem trochę przesunąć, no bo gdzieś mi te dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt wychodziło mniej więcej w linii, jak była kładziona kanaliza, to trochę się odsunąłem w prawo. Także mam nadzieję, jestem gdzieś obok rury. No i zalewanie. Beton pewnie około cztery tysiące złotych będzie kosztował. Dzwoniłem po paru betoniarniach dzisiaj. No to tak od ręki się nie da, bo mają poumawiane na sobotę. No, zrozumiałe zupełnie.
Nadszedł ten dzień. Wreszcie. Zobaczcie, zaraz będziemy lać beton. Ale żeby ten beton wylać, to najpierw muszę to trochę ogarnąć. Czyli zabieram wszystko z fundamentu. Folia kubełkowa idzie wywinięta na zewnątrz. Folia czarna zostaje sobie na fundamencie tak jak jest. Popoprawiam to. Podokładam, bo jeszcze mi zostało chyba z dwadzieścia tych podkładów. Także w takie miejsca, gdzie jest tam trochę luźniej, to podłożę zaraz te podkłady. Wszystko na bok. I czekamy na gruchę. Pompogruchę. I lecimy z koksem. A całe sprzątanie to chyba sobie rypniemy timelapsa, bo co fajnego w oglądaniu sprzątania. I zrobione, przygotowane. Trzeba będzie uważać, żeby nie oblewać betonem tych krawędzi. No jakoś spróbujemy, nie będę tego zakrywał, nie mam czym, nie chce mi się. Nie będę tu nic żadnych konstrukcji budował. Osłony od kanalizacji będą jeszcze przykryte workami. Dzisiaj będzie mi pomagać małżonka w budowie. Więc czekamy, aż przyjedzie. Ona będzie po prostu operatorką pompy. A ja specjalnie na dzisiejszą uroczystość wypożyczyłem takie coś. Zobaczymy, jak to działa. No i ostatni rzut oka na niezalany fundament.
Jeszcze mam chwilę, to sprawdzę sobie niwelatorem, czy to jest dobrze wypoziomowane. Gdzie ten mój niwelator? Cyk. Odwrotnie jak w szpitalu. Sygnał ciągły oznacza, że wszystko gra. Ale można też sprawdzić łatą. Jest ok. Ok. Bardzo dobrze. Idealnie. Perfekto. No i co? Wszystko zrobione, przygotowane. Tam, gdzie stoi maszyna, to trzecie, nie?
Rozlewamy, tak?
Gdzie jest ten?
Grzegorz? Rozlewać?
Rozlewamy, no.
Dobra. Do drogi chyba, nie?
Gdzie jest?
Znowu.
Ta, ta.
Tutaj też jakbyś tą folię poprawił.
Ja pierdolę, katastrofa. Nie tak to sobie wyobrażałem.
Wtedy nie wypadło ci przyjechać do mnie zobaczyć, nie?
Co?
Miałeś przyjechać na zalewanie chudziaka, nie?
Ta, no. Niestety.
Tam jeszcze pociągnij, tam. O.
Co ty z tym betonem zrobić, ty mi powiedz?
Co?
Co ty z tym betonem zrobić?
Dużo zostaje?
Kurwa. Ja mam siedem i pół metra, wylałem metr. sześć i pół mam, a jeszcze z jego leci. Cztery zostanie.
Wylejemy pod, na podjazd do garażu. W bramie trochę, bo nie idzie wjeżdżać.
Lejemy, Grzesiu. Od której strony chcesz? Od rogu?
Nie tak to sobie wyobrażałem.
Nie internet.
<laughs> To nie internet, no.
Sypnąć tam jeszcze?
Eee, starczy. Dobra, trochę jeszcze tu trzeba chlapnąć.
Tu?
Tu no. Za mało.
Robimy.
Tu wylewamy na pewno. Tu trzeba dolać trochę, nie? Na środek, tam dosłownie takie trzy, trzy chlapnięcia.
Na kupę czy rozlać?
Nie, tak rozlewamy jak, jak podjazd do garażu. Tu aż od góry, nie? Trzy metry, co ja z tym zrobię?
Sprzedaj!
Chcesz kupić?
Kurwa, żebym był przygotowany, żebyś mnie uprzedził, to ja bym sobie przygotował. Jak już teraz bym przygotował. Bo mamy teraz w przyszłym tygodniu. A wiosny będzie betonu potrzeba.
No to myślałem, co? Myślałem, że gorzej będzie.
A ja odwrotnie. <laughs> Myślałem, że będzie lepiej. Wylane. Ale o tym, jak wyglądały dzisiejsze przygotowania do wylania tego chudziaka, opowiem potem, jak trochę odsapnę, jak skończę to robić, bo to była przygoda po prostu, jakiej tu jeszcze nie było. No i zostałem tradycyjnie sam na placu boju. A teraz biorę się za to, ach mi się nie chce. Muszę to jakoś względnie wyrównać. Ciężko samemu. Cholera. Ja wiem, że definicja szczęścia to wizerunek, nie wiem, roześmianego, radosnego dziecka. Ale myślę, że na ten dzisiejszy już właściwie wieczór jako definicja szczęścia musi wystarczyć mój wyraz twarzy. Stan zero skończony. Normalnie jestem wzruszony. <laughs> Zrobiłem to. Cyrk z dzisiejszą dostawą betonu. Beton miał być o jedenastej. W wylewaniu betonu miała mi pomagać moja żona. Przyjechaliśmy tutaj, znaczy ja przyjechałem już wcześniej rano, bo ogarniałem tutaj rzeczy. Moja żona dojechała koło dziesiątej i czekaliśmy o jedenastej trzydzieści. O jedenastej dostałem telefon, że beton będzie o jedenastej trzydzieści. O dwunastej piętnaście już sam zadzwoniłem. <laughs> Gdzie, gdzie jest beton? Powiedzieli, że już jedzie. O dwunastej pięćdziesiąt zadzwoniłem, powiedziałem, że kurde, że chyba to przełożymy, jak zaraz ktoś nie przyjedzie. W międzyczasie moja żona musiała jechać po moją córkę do przedszkola, bo dzisiaj o szesnastej moja mała miała, co prawda online, ale pierwszy koncert w życiu na pianinie. Więc no nie można tego w żaden sposób tam przeskoczyć. No i zostałem sam o godzinie po trzynastej chyba trzydzieści. I zadzwoniłem po takiego znajomego, który pomógł mi ten beton wylać. No ale wylał beton. Nie chciałem mu zawracać gitary, żeby mi tu pomagał, więc pojechał do domu. No i ja od tej tam, nie wiem, szesnastej czy od którejś, ja nawet nie wiem, która jest godzina.
Jechałem, wypożyczyłem takie coś z wypożyczalni. Muszę to teraz umyć. Miałem w planie, że to dzisiaj odwiozę. No i pada deszcz i cały dzień robię to w deszczu. Ale teraz jak pochodziłem na czworaka po tym betonie, żeby go wygładzić, to w sumie kurde myślę, że dobrze, że zaczęło padać. <laughs> Bez tego deszczu robiłoby się to na pewno o wiele gorzej. Ale jestem przemoczony do suchej nitki. Niestety ze względu na pogodę i na to, o której godzinie ten beton przyjechał, no nie będzie z tego pff, wydarzenia takiego filmu, jak planowałem, to znaczy żadnych dronów, żadnych timelapsów. Po prostu nie miałem jak fizycznie tego ogarniać, jeżeli chodzi o kamery. Cały czas siedziałem tam na czworaka na fundamencie. Dobra, biorę się za sprzątanie, zamycie tego sprzętu, pakuję się, jadę się powiesić na suszarkę do łazienki chyba, kurde, żeby obeschnąć. Piątkowy poranek, a mój fundament stygnie. Jest tak, jak się spodziewałem, na środku tutaj tej czwartej ćwiartce. Troszeczkę za głęboko wkopałem na środku te druty prowadzące. Tam o jakieś może pół centymetra. No i woda stoi w tym miejscu. To znaczy, że jest trochę za nisko, ale to nic. Na pewno. Poczekam dzień, dwa czy trzy, nawet nie wiem, ile to się czeka na schnięcie takiego betonu. Pozbędę się tej folii, kładziemy papę i zamawiamy jakieś bloczki. Nie wiem nadal z czego będę to murował. Betonu zamówiłem, nie wiem jakie mam te zdolności obliczeniowe, ale się rypłem i betonu było trochę za dużo. Ale to nic, bo się przydał. Miałem tutaj sporą różnicę wysokości tego fundamentu pod blaszak względem tego piachu. No to zrobiłem sobie taki podjazd. Tu poprosiłem, żeby to wylali. Dobra, spadam do pracy. Trochę trzeba odpracować tego betonu dzisiaj. Kolejny odcinek o czym? Podsumowanie zrobimy chyba takie kosztowe, całościowe. Właściwie stan zero skończony. No, a dzisiaj przyjeżdżam sobie podlewać beton. Zdecydowanie najfajniejsza robota jak do tej pory na budowie. Podlewanie betonu. O, mógłbym to robić cały dzień. Nie trzeba dźwigać. Jakoś super równo mi to nie wyszło. Zrobione. Wreszcie. Cześć.